Jeszcze moment. Dobry wieczór. Halo, halo, kochana załogo, dobry wieczór. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się na żywo w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Jeżeli zastanawiasz się, dla kogo jest ten podcast, jest to podcast dla kobiet, które chcą mieć lepsze zdrowie, które chcą mieć lepsze życie, które chcą oszczędzić swój czas. I to jest taka moja misja, żeby właśnie Tobie to przekazać. Jest takie hasło, które powtarzam codziennie moim klientkom, czyli my robimy te rzeczy, które są konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. Więc jeżeli się z tym identyfikujesz, to jak najbardziej znajdziesz tutaj dobre, ważne informacje. I dzisiaj w podcaście, moje drogie, będziemy rozmawiać o tym, jakie są trzy sprzęty, takie mega niezbędne do tego, żeby trenować w domu. I zawsze na początku z moimi klientkami, z moją społecznością umawiam się tak, żeby przywitać się, jeżeli jesteś na żywo, żeby przywitać się w komentarzu, dać znać, skąd jesteś i czy mnie też dobrze widać i słychać. I moje drogie, będziemy sobie właśnie omawiać ten temat, czyli jakie sprzęty są najważniejsze, co Ci jest w ogóle potrzebne do tego, żeby sprawnie trenować w domu. I będę się dzisiaj streszczać, zależy mi na tym, żeby zajęło nam to powiedzmy około, cześć Adrian, super jest Cię tutaj widzieć. Zależy mi na tym, żeby nam to zajęło naprawdę do 10 minut, więc będę się streszczać. Kochane, pierwszy z takich sprzętów, które są niezbędne do treningu w domu i Wam tutaj przygotowałam pokazać kilka z moich mat, jest to mata do treningu. Ta jest matą korkową, bardzo ją lubię, jakby żyje ze mną od wielu, wielu, wiecie, lat. Kolejna z mat to też jest mata do ćwiczeń czarna, uwielbiam i kładę jedną na drugą, przez to właśnie jest mi wygodniej, moje kolana to bardzo lubią. I kochane, szybko Wam powiem, jakie są korzyści, że my używamy tej maty do domu, czy ćwiczymy na tej macie. I tutaj poprawia elastyczność i zakres ruchu, czyli badania wykazały, że regularne ćwiczenia jogi, pilatesu, czy ćwiczenia w ogóle na macie mogą zwiększyć elastyczność, zakres ruchu stawów, co może zmniejszyć ryzyko kontuzji i poprawić nam komfort życia. Więc moje drogie, czyż nie jest to super sprawa? Kliknijcie dwa razy w ekran, będę wtedy wiedzieć, że Wy też macie maty do ćwiczeń, na niej regularnie ćwiczycie. Później mamy wzmocnienie mięśni core, czyli ćwiczenia na macie, takie właśnie jak deski, brzuszki, angażują mięśnie core, które odpowiadają za stabilność postawy i zmniejszenie ryzyka bólu pleców. I ostatnia z takich trzech korzyści ćwiczenia na macie to jest to, że zmniejsza nam się odczucie stresu i poprawia samopoczucie. I tutaj badania wykazały, że ćwiczenia jogi i pilatesu mogą pomóc w redukcji stresu, lęku, a także poprawić jakość snu i nastrój.
I tutaj, moje drogie, dobry wieczór, fajnie, że jesteście, skarby. Jeżeli zastanawiacie się, jaką tą matę wybrać, no to oczywiście te maty, one są różnorodne. Ja tutaj bardzo polecam takie maty, które są odrobinę grubsze, czyli nie są takie zwykłe, typowe maty jak do jogi, tylko troszeczkę grubsze, bo one też mają taki fajny potencjał, że pomagają nam w tym, żeby nasze kolana czy tam łokcie, jak ćwiczymy na tych maleństwach, były po prostu też bardziej chronione, więc tutaj też jak najbardziej to. Druga rzecz, jeżeli mamy zamiar też ćwiczyć gdzieś na zewnątrz z nią, z tą matą, no to ważne, żeby one nie były jakieś mega, mega ciężkie i żeby miały też takie uchwyty do tego, żeby je sobie można było przenosić. Więc to jest to. Przechodzimy sobie dalej. Wspaniale, że jesteście na żywo. Pamiętajcie, my tutaj jesteśmy kulturalne, nie? Czy kulturalni, bo faceci też mnie słuchają. Więc, a co robią osoby kulturalne? No jak się widzą z kimś, to się przywitają, więc jesteście tutaj i warto jest się przywitać. <laughs> Dobra, słuchajcie, taka netykieta u nas, w naszej społeczności. Dalej, kolejną z rzeczy, którą mega uwielbiam i zawsze polecam moim klientkom i społeczności do tego, żeby z nią trenować, to są ketle. Ketle to są obciążniki kulowe, nie będę Wam opowiadać całej historii. Jutro będę więcej opowiadać moim właśnie klientkom w klubie AS rano i tam będzie dużo więcej też jakby informacji, dużo więcej też materiałów w temacie sprzętów do ćwiczeń. Natomiast my dzisiaj skupimy się, oszczędzamy czas, <laughs> pamiętajcie, nie? Więc my się skupimy tylko na najważniejszych rzeczach. I tak, dlaczego ważne jest to, po co są nam potrzebne ćwiczenia z ketlem? No to przede wszystkim kettlebell, tutaj jest maleństwo, to jest 8 kg, więc to tam dużo waży. Ale ważne jest, żeby ćwiczyć z ketlami właśnie przez to, że dają one nam takie korzyści, potencjał z ćwiczeń jakby siłowych i mamy to w domu, nie musimy nigdzie wychodzić. Możemy sobie sprawnie ćwiczyć właśnie w domu. I takie rzeczy jak spalanie kalorii i budowanie mięśni, czyli kettlebells to są wszechstronne przyrządy, które pozwalają na wykonywanie ćwiczeń angażujących wiele grup mięśni, jednocześnie sprzyja to nam spalaniu kalorii i budowaniu siły mięśniowej. Przede wszystkim budujemy sobie większą ilość mięśni, przez co spalamy kalorie spoczynkowo. To jest mega ważne i też Wam od razu pokażę. I to nie jest rzecz, którą zachęcam Was, żebyście sobie kupiły czy kupili. Natomiast jest to taka rzecz, która ma bardzo duży potencjał edukacyjny. I tak, jak sobie popatrzymy, to jest taka rzecz, którą my nie lubimy jako ludzie, nie? Nie lubimy tkanki tłuszczowej, kochane. Wiadomo, nie lubimy tej tkanki tłuszczowej, bo ona nie jest ładna, ona nie jest przyjemna w dotyku. To jest tkanka tłuszczowa, skarby, nie? To jest tak plus minus kilogram tkanki tłuszczowej, nie? Można sobie popatrzeć, nie? To jest taka galaretowata sprawa. Czekajcie, mi się zgasił ekran.
I nie chcemy, <laughs> o, przepraszam, nie chcemy jej mieć, wiadomo, za dużo, czyli to jest tkanka tłuszczowa, nie? Natomiast, o, super. Zaraz odpowiem na komentarze, skarby, natomiast teraz jeszcze pozwolicie, pokażę Wam tą tkankę tłuszczową obrazowo, nie? Tkanka tłuszczowa. Nieraz mamy jej za dużo, nawet tutaj, nie? Tch. I to jest tkanka tłuszczowa, więc my potrzebujemy, skarby, zbudować więcej mięśniowej. Tkanka tłuszczowa jest nam potrzebna, wiadomo, zdrowa ilość 10-15%, 10 u mężczyzn, 15 u kobiet, oczywiście generalizuję, natomiast to jest piękna rzecz, czyli tkanka mięśniowa, powiedzmy to jest kilogram mięśni, natomiast jak sobie porównamy, to dużo więcej przestrzeni zajmuje tłuszczowa niż mięśniowa. I tutaj mięśniowa jest super, tutaj jest taki duży, ładny mięsień i masa mięśniowa i tkanka <laughs> mięśniowa jest świetna, ponieważ pomaga nam w tym, żebyśmy miały więcej energii, żebyśmy były sprawniejsze, żebyśmy miały właśnie też tej więcej energii przez to, że magazynujemy tutaj glikogen. Bardzo ważną rzeczą jest też to, że pomaga nam w byciu sprawnym. Jak mamy jej więcej, to mniejsze ryzyko mamy zachorowania na osteoporozę. Naprawdę cudowna sprawa i chcemy mieć tego jak najwięcej i nad tym właśnie będziemy też pracować i pracujemy w treningach z ketlami. Dobra, lecimy sobie dalej, bo macie dużo pytań, widzę odnośnie ketli, także śmiało zadajcie pytania, jeżeli jakieś masz, jeżeli nie wyrobimy się w czasie i nie odpowiem na nie na żywo, to wtedy nagram, czy wpadnę do Was jeszcze jutro, albo nagram jakieś dodatkowe treści. I jakie są jeszcze korzyści z treningów z ketlem? Wzmocnienie kości i gęstości mineralnej. Jeszcze raz, 8 kg. Jak o czymś mówię, to Wam chcę pokazać też. Ćwiczenia z ketlami obciążają kości, co stymuluje ich wzrost i zwiększa gęstość mineralną, co może zmniejszyć ryzyko osteoporozy. I tutaj ja mam klientkę, która jest już na emeryturze i miała duży problem z osteoporozą, no i oczywiście od lekarza dostała leki i je brała. Natomiast one za bardzo nie pomagały, ale zaczęła ona trenować i po kilku miesiącach suplementacji tej od lekarza, czy lekowo, i do tego jeszcze treningi z ciężarami, ona zmniejszyła jej się ta mineralizacja kości. No rewelacja, naprawdę dziewczyny. To jest coś, co warto jest wiedzieć i zastosować, bo to jest możliwe. Nie musimy się poddawać i myśleć, że już po prostu zginiemy szybko i to jeszcze w złej kondycji. My możemy sobie poprawić tą sytuację naszą. Więc dalej, poprawa wydolności sercowo-naczyniowej. Ćwiczenia z ketlami mogą poprawić wydolność sercowo-naczyniową, co oznacza, że serce i płuca będą pracować wydajniej podczas codziennych aktywności. I tutaj naprawdę, jakbyśmy miały skarby W takim idealnym świecie, nie? Żyć. I zamiast ludzie wybierać takich rzeczy jednorazowych, czyli zamiast łykać tabletki, przechodzić na restrykcyjne diety, opijać się wieczorami, korzystać z natychmiastowej gratyfikacji, patrzyliby na swoje ciało i rozumieli, że to jest taki piękny dar, taka super świątynia. I jakby te osoby zobaczyły teraz te ketle, nie? I tak sobie powiedziały, kurde, no to jak Ania to mówi, jest to oparte na nauce, to działa. Kupiłyby sobie te osoby. Taki kettlebell kosztuje ono niecałe stówę, jedna sztuka i on jest dożywotnio, ma gwarancję. W domu można ćwiczyć i świetnie też się z tym bawić. I jakie ci to daje fantastyczne korzyści. Matę do ćwiczeń większość z nas ma, nie? No to się nie będziemy oszukiwać. I jakby te osoby, które są sceptyczne, które wcześniej się irytowały, wkurzały, korzystały z jakichś takich szybkich rozwiązań, ale mega nieskutecznych, zmniejszały sobie niestety przez to pewność siebie, pogarszały zdrowie, przez to, że się łapią na takie sztuczki, a kupiły sobie te ketle dziewczyny i z nimi ćwiczyły chociaż 2, 3 razy w tygodniu, no to miałybyśmy zamiast ryzyka, jakby zamiast epidemii otyłości, byśmy miały epidemię osób, które są wysportowane i z czasem miałybyśmy epidemię osób, które mają piękne, płaskie brzuchy i ABS i tareczkę na brzuchu. Więc tutaj się naprawdę mega zachęcam na to, do tego, żeby nabyć te ketle i z nimi ćwiczyć, a nie żeby ci się kurzyły, czy w ogóle kupić, ćwiczyć <laughs> i używać. Dobra. I ostatnie z rzeczy, które chcę Wam polecić do tego, żeby mieć u siebie w domu i żeby z nimi trenować, to jest wałek. To jest taki tak zwany foam roller po amerykańsku czy tam angielsku, czyli wałek do masażu. I to jest też świetna rzecz i już wytłumaczę, dlaczego to jest taka dobra rzecz. Po pierwsze, zmniejszenie bólu mięśni i przyspieszenie regeneracji, czyli masaż takim wałkiem po treningu może pomóc w zmniejszeniu bólu mięśni i przyspieszenie regeneracji, co pozwala na szybszy powrót do formy. I na to jest nauka. Ja Wam mówię tylko o rzeczach, które naprawdę działają, które mają oparcie w nauce, a nie takie modne, którą mi sponsor kazał, nie, przynieść. Dlatego ja nie mam sponsorów, dlatego ja żyję właśnie z tego, że Was trenuję, Was edukuję i dlatego właśnie podaję Wam materiały, które działają i są Ci potrzebne. Druga z rzeczy, poprawa elastyczności i zakresu ruchu, czyli regularne stosowanie wałka do masażu może zwiększyć elastyczność mięśni i ścięgien, co może poprawić zakres ruchu i stawów, zakres ruchu stawów i zmniejszyć ryzyko kontuzji i poprawia krążenie krwi. Masaż wałkiem może pomóc w poprawie krążenia krwi, co może dostarczyć więcej tlenu, składników odżywczych do mięśni, przyspieszyć regenerację, więc skarby. To jest fajne, jakbyś miała sobie dosłownie 3 rzeczy jedynie kupić i z tym trenować, nie wiem, na urodziny sobie pyknąć, z okazji poniedziałku, z okazji weekendu.
To to są te rzeczy i zacząć z tym ćwiczyć. Bardzo Cię do tego zapraszam, zachęcam i to jest to. Odpowiem dosłownie na dwa pytania. Pierwsze to jest właściwie komentarz. Ela napisała: jeszcze ketli nie mam, ale zamierzam kupić, bo ćwiczyłam na fizjoterapii. Brawo Ela, naprawdę kawał. Warto jest naprawdę kupić. Żaneta zapytała, ile masz, Aniu, kilogramów ciężarek? Ten, który podniosłam i Wam pokazałam, to był 8 kilogramów. Ja mam 8, 10, 12, 16. To są takie ciężary, z którymi ja ćwiczę regularnie. I skarby, bardzo Was do tego zachęcam. Tylko znowu, warto jest popatrzeć na to, od jakiego pułapu startujesz. Jeżeli startujesz z tego pułapu, że nie ćwiczyłaś nigdy regularnie, nie ćwiczyłaś ciężarami, no to nawet 4-6 kilogramów, dwie sztuki zawsze, nie? Bo to osobno na rękę można sobie podnieść. Jest naprawdę świetną sprawą, świetną rzeczą. O, cześć skarby, jest Alicja, moja klientka, super, jest Bożenka, Ela, Żaneta, Betty też jest moja klientka, jest Żanetka, Elżbieta. Wspaniale, że jesteście. Pamiętajcie, żeby się przywitać, ja wtedy Was widzę, mogę Wam przybić pionę i powiedzieć, że jesteście super. I tutaj oczywiście moja załoga wie, co to jest za kubeczek, jest nowe logo, kilka fajnych rzeczy się szykuje, czyli to będą nagrody dla moich klientek, które osiągają efekty przez to właśnie, że regularnie ćwiczą i dbają o siebie. Reasumując, to jest też tydzień. To jest też właściwie miesiąc, w którym ja Wam mówię i Was bardzo mocno zapraszam do programu Jesteś Warta. I można powiedzieć, że to będzie marka własna, czy tam autopromocja. Ale piszecie do mnie, rozmawiamy ze sobą. To jest dosłownie w dziesiątkach, w setkach osób tygodniowo, gdzie ja z Wami rozmawiam w wiadomościach, głównie przez fanpage Anna Sośnierz trenerka, czy na Instagramie anna.sośnierz. Bo piszecie do mnie: słuchaj Ania, naprawdę potrzebuję, żeby mi pomóc, ja już myślę, że po prostu ja potrzebuję bata, nie? Nie dam rady, próbowałam wielokrotnie, nie udaje mi się, jestem zła, wkurzona, sfrustrowana, nie mam siły po prostu żyć, jestem zła na siebie, nie? I piszecie tak do mnie, więc ja was wtedy z Wami rozmawiam, opowiadam Wam o programie i część z Was się na to decyduje. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że troszkę usprawniamy ten proces i że jest szkolenie, które ja nagrałam i ono jakby wchodzi się na stronę annasośnierz.pl/szkolenie i tam masz szkolenia, tam szkolenie właśnie, gdzie opowiadam o tym programie, czyli takim moim najbardziej skutecznym programie, czyli annasośnierz.pl/szkolenie. I tam sobie zobaczysz to szkolenie, będziesz w stanie właśnie dowiedzieć się tych dodatkowych informacji.
Odnośnie tego. Pytacie, zaraz odpowiem, skarby. Więc to jest tutaj, wrzucę Wam to jeszcze na ekran, żeby to było dla Was bardzo bardziej widoczne. Więc kochane, jeżeli widzisz, że wiosna to jest ten moment, w którym chcesz z tej jakby słabej energii, z tej takiej nieraz właśnie marazmu, za dużej ilości kilogramów, przejść właśnie w kierunku tego, że bierzesz tą swoją moc z powrotem, chcesz mieć więcej właśnie energii, pewności siebie, lepiej wyglądać i czuć się w swoim ciele, to ja Ci z tym z przyjemnością pomogę. Także zacznijmy od tego, żeby obejrzeć sobie szkolenie na annasośnierz.pl/szkolenie. O, dziękuję skarbie, czyli Justyna, moja klientka, też właśnie poleca, jesteś super. I dumna jestem z Twoich postępów. Ja Cię tam podglądam na Instagramie, czy tam na Facebooku, naprawdę kawał dobrej roboty, skarbie. I także zapraszam, żeby sobie wejść, sprawdzić annasośnierz.pl szkolenie i tam zobaczysz właśnie, jakie są efekty moich klientek, w jaki sposób my to robimy i osiągamy. A jak się zdecydujesz, to umówimy się wtedy na rozmowę, na tak zwaną sesję strategiczną. I teraz pytanie pojawiło się, Ania, a co z medytacją? Medytacja nadal jest rzeczą, którą ja robię codziennie, którą też uczę moje klientki, o których też dużo mówię. Myślę, że pewnie jakoś w weekend powiem o tym coś więcej, ponieważ weekendy są jednak takim momentem, gdzie trochę więcej się odpoczywa, więc też na pewno coś tam o medytacji będę mówić więcej. Dobra. Elżbieta napisała, że ja mam wałek i też używam bardzo dobrze, cieszę się. Więc skarby, jeszcze raz bardzo Wam dzisiaj, znaczy bardzo Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję. To jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz, czyli online fitness coach, która ponad 10 lat opiekuje się i zajmuje zapracowanymi kobietami. Moje drogie, będzie mi bardzo miło, jeżeli udostępnisz ten podcast u siebie, a jeżeli widzisz, że jest Ci potrzebna właśnie pomoc takiej zaangażowanej, energetycznej trenerki, to warto jest <laughs> do mnie napisać i warto jest też obejrzeć szkolenie. Wszystkiego dobrego, wspaniałego wieczoru, czy też dnia, w zależności od tego, kiedy słuchasz podcastu. Dzięki.